Witam. Kolejny film w stylu czego mnie ojciec nie nauczył, czyli raczej czego mnie w szkole nie nauczono, albo aby szkoła nie przeszkadzała ci w nauce. Rzecz nieosiągalna, z tego co się dowiedziałem, dla większości informatyków, dla większości osób tworzących strony internetowe, dla mnie rzecz banalna, a nie mam żadnych, jak to się mówi, papierów w tym kierunku. Sam licznik odwiedzin tu stoi, bo coś mi tam i kwadrat szwankuje. Niby tu jest wykrywany wyświetlacz i port PCF 8574, ale coś tam szwankuje Linux. Licznik powinien wskazywać 75, ale jak widać stanął na o 10:37, a mamy 23. Ta dioda żółta miga w każdym przypadku, kiedy ktokolwiek odwiedzi moją stronę. No to było chyba widoczne. Tu można sobie tą drugą diodę załączyć, wyłączyć. No i powiedzcie, co jest wart taki fachowiec od IT, który tak prostej rzeczy nie potrafi zrobić? Dla mnie to jest rzecz stosunkowo prosta. Owszem, musiałem poświęcić na to kilkanaście godzin, aby to zrobić i zrobiłem. Teraz ilu tych fachowców, pseudofachowców z dyplomami jest w stanie to zrobić i w jakim czasie? A pamiętajcie, że jak płacicie za wykonanie jakiejś pracy, to płacicie za czas pracy. Czyli jeżeli on będzie to robił przez 2 tygodnie, to was nieźle skasuje. Czyli powiedzmy 2 tygodnie pracy po 8 godzin to będzie 80 godzin razy jakieś 400 złotych. A ja bez dyplomu, bez żadnych papierów, jeśli chodzi o IT i tak dalej, o tworzenie stron internetowych, witryn, tak, zrobię wam to w kilka godzin.
Sami może odnieście się do tego tematu. Czy to jest wybitnie trudne, czy to nie jest zbyt skomplikowane, aby za to zapłacić kilkanaście tysięcy złotych albo więcej? No bo no może tak, ile wam by zajęło zrobienie czegoś takiego? Jak dobiorę się do serwera, bo problem mam taki, że tam jeszcze FTP mi szwankuje, to wtedy tak 40 godzin tygodniowo, 2 tygodnie razy 400 zł, 32 tysiące. Ale powiedzmy, że robi to student, 4000. A ja, jak powiedziałem, bym to zrobił no za stówkę na godzinę, to jest to minimum, o którym rozmawiamy. Myślę, że 8 godzin to jest maks. Ja to zrobię za 8 stówek. Sami ocencie, u kogo warto zamówić taką opcję, jeżeli jest ona oczywiście potrzebna. Pamiętajcie, że nie tylko chodzi o jakieś i kwadraty i coś takiego, ale o UART, RS-232 i tak dalej, wysyłanie, odbieranie SMS-ów z bramki, która jest podłączona do serwera. No tu jeszcze tak jakby gratisowo macie kamerkę, która pokazuje to, jak to działa. Czy to jest naprawdę tak trudne? No, sami ocencie i napiszcie, co o tym myślicie, co uważacie. Spodziewam się negatywów, ale to pewnie od panów z dyplomami, które zostały kupione od kogoś, kto tego dyplomu nie ma, a takie prace wykonuje. Spotykałem się z tym nagminnie, natomiast jak jest teraz, to z tym kupowaniem, sprzedawaniem nie bardzo wiem, natomiast wiem, jak jest z tą wiedzą, gdzie jest z tym kłopot. Jest papier, w CV cuda wianki, a rzeczywistość, no taka prosta rzecz, zamigać diodą przez internet, okazuje się a wykonalne.
Jak się film podobał, to oczywiście łapki w górę, subskrypcja i tak dalej. Jeśli chcecie, abym dokładnie opisał, jak to należy zbudować, jak to zrobić, jak to działa, od razu mówię Linux, zapomnijcie o Windowsie, chyba że macie jakiś pakiet do psychologa, psychiatry gratisowy, bo inaczej raczej nie przebrniecie przez problemy w wypadku Windowsa. Więc tu Linux wchodzi w grę. Mogę pokazać, jak to wykonać, jak to zrobić. To nie jest naprawdę bardzo trudne. Wymaga oczywiście trochę myślenia, z czym pewnie jest, co jest pewnie dużym problemem dla panów inżynierów, którzy kupili papiery, bo jak inaczej nazwać kupienie pracy końcowej. No ale to cóż, no niestety takich ludzi się promuje, oni są kierownikami, dyrektorami, no bo na niczym się nie znają. A takimi ludźmi łatwo się kieruje. Tak robił Kaczyński. Wybierał ludzi generalnie głupich, którymi mógł manipulować, podatnych na wszelkie manipulacje, albo miał na nich haki. No i tak to wygląda. Oczywiście jak się film podobał, to łapka w górę, subskrypcja i tak dalej. Jak się nie podobał, to oczywiście łapka w dół, ale proszę o komentarz, co się Wam nie podobało na tym filmie. Tylko proszę nie pisać, że nie podoba się Wam to, że licznik nie jest odświeżany, bo jak mówiłem, mam tu pewne problemy, więc muszę z tym powalczyć. Problem nie jest sprzętowy, bo gdyby był, to jest na jednej magistrali PCF 8574, to zdaje się jest ten adres, a tu jest adres wyświetlacza, czyli jak widać one są widziane przez serwer, ale system jakoś nie radzi sobie z tym odświeżaniem. Muszę podrążyć temat, chociaż głównie mnie interesuje problem z FTP-em, bo upierdliwe jest wyciąganie tam, przekładanie pendrive'ów i tak dalej. Lepiej to robić przez FTP-a. A tu jak widać działa, czyli że sam i kwadrat komunikację ma, czyli tu nie jest urwany kabelek, to jest problem na poziomie systemu. Także jak widzicie, Linux także czasem robi problemy, tylko że Linux robi mi problemy raz na pół roku, a nie raz albo trzy razy dziennie.
Z góry dziękuję za lajki, kawy, wsparcie. Do usłyszenia.